Ponieważ to już któryś w tym stylu komentarz na tym kanale, a ja jestem dzisiaj w dość złośliwym nastroju, więc troszeczkę powyzłośliwiam się w odpowiedzi. Pani narzeka, że ma bardzo niskie alimenty i że polskie prawo alimentacyjne jest beznadziejne, a ona nie pójdzie do sądu, ponieważ jej były pracuje na czarno i chyba w domyśle nie chce się jej z całym systemem użerać. Tyle, że no, jakie byłoby w tej sytuacji dobre to prawo alimentacyjne? Sąd na seansie spirytualistycznym wiedziałby, że jej potrzeba więcej, wyrok natychmiast trafiłby do komornika z klauzulą wykonalności, a ten z policją natychmiast wpadłby do niego i to wszystko zaczęło egzekwować. W Polsce nie mamy czegoś takiego, że facet przychodzi do sądu i mówi: Wysoki sądzie, pracuję na minimalną krajową i więcej nie dam, no bo sąd ma zawsze możliwość orzec na podstawie tych sławetnych możliwości zarobkowych. Także możliwości uciekania z niepłaceniem cały czas bardzo się kurczą, im bardziej kurczy się cała ta szara strefa. Także ja nie wiem, w czym tutaj jeszcze przepisy mogłyby się poprawić dla kobiet. No może chyba prawo Hammurabiego w tej sytuacji.